Znany demon domowy przede wszystkim wschodniosłowiańskiego folkloru, dla którego utrudnianie człowiekowi życia było na porządku dziennym. Nienawidził mężczyzn i uwielbiał prząść na kołowrotku. Poznajcie proszę Kikimorę. Kikimorę wyobrażano sobie jako maleńką kobiecinę, której sylwetkę było można porównać do źdźbła słomy. Jej pociągła i wydłużona twarz przypominała naparstek. Miała wydłużone kończyny oraz pomarszczoną, chropowatą skórę, a także kurze nóżki. Pod starą i wysłużoną chustą chowała swe splątane i siwe włosy. Kikimory różniły się od siebie wiekiem. Jedne sprawiały wrażenie młodych i niespokojnych dziewcząt, inne wyglądały bardziej jak pomniejszone stare kobiety, ubrane w nędzne łachmany bądź strój kobiety zamężnej. Czasem demon też mógł przyjąć pewne cechy wyglądu psa, świni, kaczki bądź królika. Niektórym kikimory przypominały też karłe bądź zdeformowane dzieci. Bez względu na wygląd nieodłącznymi atrybutami kikimory były wrzeciono i kołowrotek służące do generowania złowieszczego warkotu. Kikimory miały powstawać z dusz zmarłych niemowląt. Wraz z nadejściem chrześcijaństwa zaczęto uważać, że kikimory powstają z dusz dzieci, które zostały przeklęte przez rodziców lub nieochrzczone. W wierzeniach słowiańskich ludów pojawiają się dwa typy kikimor. Pierwszym z nich są kikimory domowe, które pojawiały się w domach przeklętych, czyli nieopatrznie postawionych na miejscu pochówku człowieka lub tych, na które ktoś celowo rzucił urok. Przyciągało je zło i nieprawość. Kiedy już trafiły do takiego domu, zadomowiały się w piwnicy lub na poddaszu. Czasem można je było znaleźć w zagrodach, kurnikach bądź stodołach. Ze względu na swój niewielki rozmiar nie opuszczały one domostw w obawie przed tym, że zostaną porwane przez wiatr. Do ich codziennych zajęć należało budzenie niemowląt, przewracanie garnków, rozrzucanie jedzenia, wyrywanie ludziom włosów z głowy, plątanie przędz oraz dokuczanie zwierzętom domowym, na przykład wyrywanie owcom wełny. Szczególnie jednak upodobały sobie kury, które skubały z piór do łysa, zsyłały choroby i dusiły kurczęta. W wolnym czasie przędły i dziergały koronki, a furgot ich wrzecion uznawano za zły omen. Jeżeli ktoś ją zobaczył podczas pracy, co było ciężkie, ponieważ kikimora potrafiła zrobić się niewidzialna, to wkrótce umierał. We wschodniosłowiańskim folklorze kikimory pełniły również funkcję znanych ze słowiańszczyzny zmór, czyli złowrogich demonów nocnych, które były popularnym ludowym wytłumaczeniem na zjawisko paraliżu sennego. Nie zawsze jednak w ludowych opowieściach kikimory były złe. Gdzieniegdzie wierzono w to, że dobra kikimora mogła pomagać w codziennych obowiązkach, opiekować się drobiem, pomagać przy wypasie bydła bądź pomagać w szyciu. Nie wiadomo, czy kikimory na początku swego istnienia były dobre, a ich wizerunek pogarszał się z czasem, czy wręcz odwrotnie. Były złe, a ich dobra strona jest wynikiem utożsamiania kikimor z domowichą, żoną i pomocnicą pomocnego domowika. Wówczas kikimora powstawała z nagle zmarłej kobiety i przybierała jej twarz.
Drugim typem są kikimory bagienne, które zamieszkiwały mokradła. Ubierały się w mchy i wodorosty. Miał jej również towarzyszyć orszak pomniejszych demonów, które wyręczały ją w wielu nieprzyjemnych dla niej zadaniach. Swym głośnym zawodzeniem przyciągały wędrujących i zostawiwszy na zbłąkanego wędrowca pułapkę, napawała się jego agonią. Ten typ kikimor był uważany za małżonkę leszego, pana lasu. W ten sposób dwójka ta pełniłaby wspólnie władzę nad lasami i bagnami, czyli obszarami, które na przestrzeni wieków budziły nieustanny ludzki niepokój. Aby obronić się przed kikimorą, wystarczyło położyć się odwrotnie na łóżku, nogi na zagłówek, głowy tam, gdzie nogi, lub skrzyżować nogi podczas snu. Innym sposobem były specjalne amulety wieszone w kurnikach i przy żłobach. Okadzano również gumno dymem z jałowca lub sypano linie ochronne z soli. Można było ją także uspokoić, myjąc garnki w wywarze z paproci, zaś kiedy rozbrzmiewał stukot kołowrotka, należało splunąć przez lewe ramię, by odpędzić zły urok. Niestety, jedna z rodzin nie miała tyle szczęścia i do jej domu zawitała kikimora. Wykonywała swoją powinność tak skutecznie, że właściciele musieli z całym dobytkiem przenieść się do sąsiadów. Próbowali wszelkich sposobów, by odpędzić demona. Na próżno. Kiedy rodzina straciła nadzieję, do wioski zawitał cygan ze swoim tresowanym niedźwiedziem. Bestia była tak straszna, że rodzina postanowiła poprosić cygana, by wypędził kikimorę. Zgodził się i wieczorem zawitał do opuszczonego domu. Kiedy udał się na spoczynek, kikimora, zaciekawiona nigdy wcześniej niewidzianym stworzeniem, podeszła do niedźwiedzia i jednym ruchem wyrwała mu garść futra. Jak się domyślacie, misiek wpadł w szał i zaatakował demona. Ledwo żywa kikimora uciekła do lasu, a właściciele mogli wrócić na swoje włości. Po pewnym czasie wróciła i zapytała gospodynię, czy przerośnięty kot wciąż jest w okolicy. Gospodyni nie dała się jednak demonowi i z uśmiechem odpowiedziała jej, że ma właśnie tuzin młodych. Przerażona kikimora czym prędzej opuściła wioskę i nigdy już nie wróciła. Językoznawcy do dziś mają różne teorie na temat etymologii nazwy tego demona. W języku słowiańskim nazwa kikimora powstała z połączenia dwóch słów: kik, zagadkowy, oraz mara lub mora, czyli zmora. Kikimorę więc moglibyśmy przetłumaczyć jako zagadkową lub tajemniczą zmorę. Aleksander Bruckner imię tego demona tłumaczył jako zmora o niesprecyzowanej twarzy. Inni badacze przypuszczają jednak, że nazwa tego demona mogła zostać zaczerpnięta z języków ugrofińskich, gdzie wyraz w tłumaczeniu oznaczało stracha na wróble. Jako iż kikimora jest głównie znana na terenach Rusi, to prawdopodobnie jej nazwa również wywodzi się z tamtych regionów. Staroruskie kikati oznaczało wycie. Kikimorę czasem nazywano shishimorą, co mogło wynikać z językowego tabu.
Biorąc pod uwagę, czym owa kikimora miała się zajmować, to możemy przypuszczać, że była wyjaśnieniem na śmierć kurcząt, które po wykluciu mogły się zachłysnąć i udusić, lub ich własna matka mogła je przygnieść. Tłumaczyła też, dlaczego ptactwo choruje lub wydłubuje sobie pierze. Stłuczone garnki przez kota, złodzieja lub podczas powrotu do domu pod osłoną nocy automatycznie były winą kikimory. Splątana przędza równie dobrze mogła być zasługą kota, a wypadanie włosów jest naturalną koleją rzeczy. Jeśli chodzi o dźwięk kołowrotka, to warto zwrócić uwagę, gdzie kikimora miała mieć swoje leże. Na strychu czy w piwnicy jest zupełnie inna akustyka i nawet ptaki, które zagnieździły się na dachu, mogą wywoływać dziwne dźwięki. Dlatego też kikimora jest demonem nocnym. Wtedy ludzie idą spać i jest cicho, przez co słychać dźwięki, których normalnie za dnia nie wychwytujemy, bo są zagłuszane innymi. Kikimora zainspirowała Anatolija Ladowa, słynnego rosyjskiego kompozytora, który imieniem tego demona nazwał swój obraz symfoniczny z tysiąc dziewięćset dziesiątego roku, będący muzyczną ilustracją dla jednych z rosyjskich baśni ludowych. W trzecim tomie Harry'ego Pottera w tłumaczeniu Andrzeja Polkowskiego Kikimora zastępuje Banshee z oryginalnej wersji. W oryginale przed Seamusem Finniganem bogin zamienia się w Banshee, zaś w polskim przekładzie Andrzeja Polkowskiego Kikimorę. Obecnie kikimora kojarzona jest z pająkopodobnymi potworami z Wiedźmina. Występuje zarówno w grach, jak i w pierwszym odcinku serialu Netflixa.